Elo siemandero, Graczyński Wieszona Rejon, witam serdecznie w Golfiku na spokojnie. Czemu na spokojnie? Bo nie ma konkursu, nie będzie tak się pruć o ocenianie, możemy się tak jak wcześniej narzekać, wyzywać twórcę mapy, narzekać, mówić, że coś jest zjebane i chujowe, nikt nie będzie się czepiał. Wspaniale, siemano chłopaki!
Cześć Graczol, cześć Graczol.
Elo, elo.
Skład jak zwykle, prócz DMG, ponieważ DMG Polando coś tam ogarnia, nie wiadomo co, więc specjalnie, żeby było przykro.
Tego typu.
Ja chcę wydać za niego statement.
O!
Wąchaj
No to
Po
pałę.
kurwa ty ogarniasz,
prostu zaczadziło mu umysł już, wiesz?
Wąchaj po! No to do rozmowy z tobą
Tak mi się wydaje.
Zaczadziony.
to wystarcza. O, jakaś taki prostota, pokombinowana, pierwszy dołek, bla, no.
Bijcie Pevora.
Na jeden ciężko.
O kurde, za lekko dałem.
No.
Dobra, zmarnowałem ruch jak debil.
Ja pierdolę.
A Dygas na bolec!
Oj, bolec, bolec!
Ale on lubi, on lubi.
Dygas bo...
A natural też usiądzie.
Usiadł na bolczucha, no.
A no czekasz.
No na co on czeka? Za to, żeby go wepchnąć, kurwa.
Żeby go natural wbił.
<laughs>
Wybij go i chuj.
Oj, masz problem natural, no nie będzie w dwóch na pewno.
Aha, bo tak.
<laughs>
<laughs> Ale siedzi tam pan pomidorek się cieszy, kurwa, na bank.
Się
<laughs>
Znacznik na mordzie.
tak.
No bo pies zamiast mnie wbić i siebie, to wolał kurwa mnie
Ale nie dałbyś
Siebie
wypchnąć, tak?
Nie
siebie jego, nie
jego.
biłbym przecież ciebie i siebie.
dałby.
No to mnie chociaż.
Bo mnie by bolec zatrzymał.
<laughs>
To ty byś go zatrzymał raczej w dupie.
Siebie jego.
<laughs>
Co to jest?
Ej, nie dałeś frikama w ogóle, tak?
No już.
To nie działa frikam.
No jak, przecież jest.
Uuu, to takie kurwa buty tu. A Pevora jak dało psa jebanego w dupę.
Hello? Kurwa, prawie w pierwszym.
No.
No.
No Pevor to ładnie tu popłynął, gej.
To jest kurwa, ty. Ja to przerasta jak chuj.
Oj, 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 oj,
Oj, oj, oj, oj, oj, oj.
Ej, działa
oj.
Ale mnie chujowo ustaw nie.
frikam?
<laughs> Leciał go. No działa Afryka, działa.
Już chciał mi Rysiu wyjebać, nie?
To mi nie działa.
No to chuj, ci niepotrzebny.
A czekaj, kurwa, to
Właśnie, tobie niepotrzebny, bo ty i tak, kurwa.
Lecisz
zjebny jesteś.
Ach.
czy co?
No leć.
Idziesz, kurwa, czy co?
Ja już powiedziałem, Rysiu.
Nie do ciebie mówię, kurwa. Chlamydio.
Chlamydio.
Ja czekam aż ciastko.
A mnie nie, co ty masz kutaskim psiku małym, kurwa.
<laughs>
Mały kutasik.
No, co ty tam wybeblałeś, kurwa, zajebałeś się z
No mały, kurwa,
A!
ciastkiem wczoraj?
masz małego kutasa
Doczołgałem się,
Ale
tylko masz.
kurwa, doczołgałem się!
Dygas mały fiut wielkie serce, odczep się od niego.
Ale zobacz, mały fiut wielkie serce, a się dławiłeś, kurwa, jak
Mały
Ja mówię, co
wielki.
fiut wielkie
najpierw kurwiacie, a będę głośniony.
<laughs> Pedałku.
serce.
Ej, Dygas, niby mała się dławił jak wielkim, tak?
O, chochlak.
Tak.
<laughs>
Byście chcieli, kurwa.
Zajebiście.
O kurwa, ale sztukę wyjebałem to niechcący.
To był jakiś bus, czy ktoś mnie po prostu pierdolnął?
No ty gangster jesteś.
A, ktoś mnie pierdolnął.
Pewnie Rysiu ci zajebał przypadkiem.
Wiadomo.
Ale ciastko,
Ej!
Ja pierdolę.
Ale kurwa dla Dioniusia oddaję, ty!
chapał go, jakby to miała być ostatnia rzecz, jaką w buzi miał w życiu.
Przypadkowy kąt, kurwa.
A, to wiadomo.
A ci zwykle swoje, kurwa, mielą.
Chcielibyście, nie?
No dajcie odpocząć tego gejostwa trochę, kurwa, no.
Chcielibyście. No daj już raz, naprawdę spokój.
Ja nie wiem, o czym ty, Michał, mówisz w ogóle.
Jeden, <laughs> kurwa, bo ja rozumiem, też to lubię pożartować, ale kurwa jest mielona non stop, no on jebany stop, nie?
No to jest znowu teraz mielona przepawia,
Jeszcze jak ja rozumiem,
<laughs>
nie?
ja, <laughs> kurwa, no.
Teraz mielona.
Mielonych to nie mieszaj, Michał, swojego chłopaka.
Jeszcze nie jak napierdalamy w CSGO Skinsa tego, w skrzynki. To jeszcze, kurwa, rozumiem pod kątem, że bo czasem nie ma tam co pierdolić, nie?
Zajebiście.
Kurwa, coś zakręcił.
Swojego chłopaka, Michał, to nie mieszaj już.
Co jest, kurwa, ty? To
Aha,
Gdzie ty kurwa idzie?
natural, będziemy palić.
to jakieś piksele z dupy.
A tam. O, zostań.
Kurwo!
Idolo, idolo.
Ja nie wiem, gdzie, do tego pieca, kurwa?
Tak.
Do pieca, do pieca. <laughs>
A wiecie, na co się mówi piec?
Dawaj, skakuj, Blakus. Nie.
Na areszt, kurwa, śledczy.
Czemu?
No bo kiedyś były takie piece z kratami, nie? Żeby z kraty widziałeś. To tak, no stąd się to bierze i plus jeszcze kotłuje się tam ludzi, wiesz.
Tam kiełbaski pieczą.
I no kurwa, nie wiem w sumie skąd to się wzięło, ale piec się mówi, no.
Kiełbaski tam pieczą.
To? Kiełbaski?
Dobra, wybijajcie Dygasa.
Ty pieczesz, kurwa, grzejesz kiełbasy kolegów.
Kiełbaski
A i
Czemu gada?
pieczą.
widzisz, sam upomina, kurwa, sam gada, nie?
No właśnie, no, właśnie tak.
No bo on lubi, lubi.
No ale wiesz, no.
O.
O, dzięki Rysiu, ty...
<laughs>
A!
No kto? No Rysiu, a kto?
Dobra, natural.
No comment, Powstrzymam.
Aj, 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 aj. Ja na fulla, bo się nie dolatuje.
Wiadomo.
O kurwa, to lekko.
Kurwo! Ej! Michał się zatrzymał.
Ja pierdolę.
Kurwa, no wszystkie prawie w dwóch, ty! Mapa pode mnie, jak chuj, nie trenowałem, nie trenowałem.
Wiadomo, wiadomo.
Chłop po nocach gra i chuj, niesamowite też jest.
Nie, ja przypadkowo, kurwa, dobrze idzie na przykład, nie? No widzicie, dobry humor, dobre te.
O kurwa, ale krzywizna jest.
Ogólnie jestem, patrz jak ogolony.
Ja pierdolę.
Humor do barberowy, dawaj golarą mnie wypierdol.
A co naturalku przerastać tym dołem?
Golarą i żyletą na
Przerasta go.
Tak.
mocno. I on tak dojebał tą golarą, tak ją mocno i tak wiecie, parę razy, o kurwa. I tak jak mi zajebał alkoholem na koniec, mówię, że mi myślałem, że twarz mi odpadnie.
O.
Patrzyli się o tym chwilę.
Ale to Rysiu jeszcze 9 ruchów tak samo zrobi i dopiero wbije
No patrz, co cały czas za mocno.
<laughs>
wszystko teren.
No nie robię tak samo, kurwa, zmieszam.
No jak nie robisz tak samo? Masz kutasa
A to jak ci
Patrz.
pozycję, stary.
tak psika, kurwa, jakimś gównem po goleniu, to
Znowu za mocno.
No.
powinien od razu z suszarką stać i napierdalać.
Czemu?
No bo od razu łagodzi to w chuj.
No to jest kurwa z tym.
Suszarka ci łagodzi?
Tak.
A Dygas wie, no.
Rysiu, co ty pierdolisz?
No, to znaczy, no kurwa, sobie zobacz, no ja pierdolę.
No stary.
Ale patrz, ale chodzi, patrz, jak się golisz,
No nie, dobra.
Co ty
No.
jak, cicho, jak zanim się ogolisz na przykład, to się pomaga, jakby rozmiękcza zarost i otwiera się pory poprzez, kurwa, rozgrzewanie tego, zazwyczaj ciepłym ręcznikiem nagrzanym, nie?
ciastko robisz, ty retardzie?
A jak potem kończysz golić, to się robi zimnym właśnie, żeby pory się zamknęły.
Ale jak ci już po wszystkim psika jakimś gównem takim alkoholowym, przecież to powiedziałeś.
No.
No to jak ci psiknie, kurwa, to żeby tak nie parzyło, nie paliło, kurwa, no to suszarką powinien napierdalać.
Mówisz, że to coś daje?
Tylko był
No
No oczywiście.
fryzjerką, to wiesz.
ale sam w sobie, kurwa, gorzej się goi, nie? Zarost.
Kurwa.
No nie wiem, no jak mam...
Bo chodzi o zamknięcie porów, kurwa, a ciepłym znowu się otworzą czy coś.
Ale to nie musi ci ciepłym przegrzać, znaczy napierdalać, może zimną suszarką.
No niby ta, no w sumie ta, zimne powietrze może. Nie wiem, jest jakiś barber, kurwa, u nas?
<laughs>
Może, czyli barber, no. W sumie połowa to pewnie i tak nie wie, co robi, kurwa.
Natural.
Barber wąsa nie tyka.
<laughs> Jak widzę tych barberów w Polsce, to jest chuj.
Oj, oj, oj.
No kurwa, natural, troglodyto.
Może ten, może ktoś coś wie, kurwa, jak to tam działa, kurwa, bo nie wiem do końca, tylko wiem, że kwestia zamykania otwierania porów zawsze była przy goleniu, nie?
Dobrze ci tak, kurwa.
Dlatego ciepłym się zawsze robiło.
Oj, oj, oj.
Ale tu dziwne jakieś... O, dzięki, dzięki.
Jest, no drzewko, drzewko.
Ale suszarką to nie słyszałem o tym.
Oj, oj, oj.
No mi tak robi zajebiście, bo mi napierdalał jakimś takim gównem.
Bardziej... Mi się bardziej kojarzy, że wiesz, że masz to jeszcze takie jakby, to są takie mikrorany, nie? Koniec końców. I jak posmarujesz, tak jakbyś kurwa nie że soli sypał na ranę, ale jeszcze, no nie wiem, że to gorzej właśnie będzie.
No ale no tak, no bo mi też tak zawsze robi na koniec i mnie to tak naparzyło, że mówię, daj coś lżejszego, kurwa, przecież tak się nie da, kurwa, żyć. No napierdala mnie to jak chuj. I zaczął mi suszarką napierdalać i mówi, to będzie łagodzić.
A gdzie ty się kurwa golisz, Grzesiu, kurwa? Przecież ty masz zarost taki, jako taki pseudobrodę.
No. Ale mi, kurwa, wiesz, no powyrównuje, po wszystko zrobi, no i
To cię boli. Mnie wiesz, gdzie piecze, kurwa, szyja tylko tak na dole. Ryj to tam chuj, nie?
ale no to właśnie szyję mi wygoli na zero zazwyczaj, nie?
Tam od wąsa i poliki, ale kurwa. No.
Żeby, kurwa, broda była.
No w sumie ta, no. Ale nie, najgorzej ja mam to, że ja mam mega twardy, kurwa, ten zarost na dole.
Ja pierdolę.
Do góry rzadka, na dole mam w miarę gęsty i twardy. Jest, kurwa, tam musi tą golarką, to musi, o kurwa, nie? To tam musi mielić i mielić.
Graczol.
O kurwa, tobie to się należy.
Odpierdalasz, kurwa, ryżnik.
Tobie to się należy. Dobra, chuj w tych barberów, kurwa, chuj w to golenie, kurwa, jebać. Ja wiem, że połowa z was się nie goli, bo macie jeszcze tego wąsa takiego małego, miękkiego.
Natural, stój! Słyszysz? O.
Znaczy nie wszyscy ci, co się prują, zawsze tak mówię. Ja tak, co się pruję, to sobie wyobrażam, że jest taki za dużej bluzie po
Pomyślałeś.
Wiem, Pevor, wiem.
bracie, podartych dżinsach, kurwa, za dużych butach i takim tłustych, maślanych włosach i te okulary i taki wąsik, taki miękki, wiecie, dziewiczy.
To gracze WoWa.
Tak zawsze patrzę tych, którzy, kurwa, się prują.
Dacie po tacie, no.
Zawsze automatycznie sobie tak wyobrażam, nie? No. I nagle jestem pierwszy. Ty, jak to się stało?
Dobrze ci idzie.
Spokojnie, nie będziesz.
Ja coś odpierdolę pewnie.
Spoko, Michał, wybijecie zaraz.
Co to jest?
Choinkę trzeba.
Kusi, kusi.
Co to za królestwo?
Dobre, kurwa, no. Zajebiste. O ja pierdolę.
O kurwa, ty.
A Dykas, a barber nie tyka wąsa, bo go nie prosisz? Czy nie?
Nie, właśnie tyka, tyka, ja nie lubię wąsa.
A, okej, okej.
Ja pierdolę, ale mi wyjebało.
A ja mogę ci pocisnąć trochę?
Nie.
Nie tobie, kurwa.
A to mi możesz
Tobie...
A jemu też nie.
akurat. Nie, mi możesz.
Jemu też nie możesz.
Nie, bo ten, ja się zawsze śmieję z tych właśnie, co chodzą, noszą, kurwa, brodę, a nie mają wąsa, że wyglądają, kurwa, jak Czeczeńcy, kurwa. Jak ci, kurwa.
No, ale ja wolę, kurwa, wyglądać jak Czeczeniec niż jak Meksykaniec, kurwa, w wąsie.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Ale właśnie ty dobrze wyglądałeś, kurwa, jak kiedyś ta twoja ex, kurwa, była barberką, się wyszkoliła i jakiś czas się chciałeś tak, to ci mówię, że jak Mexicano wyglądasz, taki gangster, no, że
Ja pierdolę.
Ale ja w wąsie sam sobie się nie podoba.
dobrze. Aha, no nie, bo dobrze właśnie wyglądałeś, bardziej dojrzale, tak, kurwa, nawet bym powiedział bardziej przystojnie, kurwa, no nie wiem, kurwa, ciężko tak określić mi faceta, ale mam
<laughs>
O, moja
wrażenie, że...
<laughs> Ale spadł, spadł, spadł na dół.
suczka. No to ma... Kurwa.
Lakus też.
Ja pierdolę.
Uda się? Uda się.
Już moja suczka musiała tutaj, wiadomo, nie?
Kurwa, podcast barberski, widzowie, podcast barberski. Ja tą muzykę włączę, bo czas...
Nie, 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 nie.
Tak, tak, tak.
Rysiu, kurwa.
Ja mam forfitera, kurwa. Już tego nie zrobię teraz.
Zrobisz, zrobisz.
<laughs> Co ty pierdolisz?
Za blisko stoisz, trochę do lewej się podsuń. Jeszcze.
Kurwa mać.
O, patrz, walczy, walczy o lepszy byt, Lakusi.
Walcz, walcz. Spokojnie, ale
Na
Pierdolony dygas,
na
ile macie
nie?
górze...
dźwięk audio?
Nie wiem, 30%?
To mnie nie pytaj, Michał, bo to nie ma, wiesz, przełożenia.
<laughs> Mnie nie pytaj.
<laughs>
A, ty już tutaj byłeś, to mogę
Ciasko ma playlistę Rysia P i dodam.
No
poczekać.
Nie, ja na 20.
tak! Ściągaj majty, dygas, a nie pierdolisz.
Oj,
Nie
Zostałem
chciałbyś, chciałbyś, prawda?
podrywaj, nie podrywaj, ściągaj majty i
Chciałbyś.
zagłusza mi trochę naturala.
tyle, no. I wjadę w ciebie, jak będzie trzeba.
29 normalnych.
Tylko właśnie tutaj nie trzeba, wiesz? Tutaj nie trzeba.
A czyli nie trzeba, czyli okej, czyli jest okej. Kurwa, zjebałem tamten dołek w chuj, kurwa. A tam wleciałem już w drugim szocie, nie? Dawaj.
Nie, kurwa, cwe...
Dawaj, Rysiek, dawaj.
Po drugim szocie to ty się rozkręcasz dopiero.
<laughs> No. Już majty ściągane mówisz, tak?
<laughs> To ty powiedziałeś, to ty powiedziałeś!
Powoli, powoli już spadają, Dygas, nie? Same tak od buta.
A ja nie wiem, co ty robisz ze swoimi bajtami, stary, jak geju zapraszam.
Tak.
Jak nie wiesz, jak mu pierzesz gacie, wiesz.
Pies.
Co ty kurwa gadasz?
Bo to jest ta...
To prawda, Dygas mi pierwsze gacie, no gacie.
Bo jest męska wersja żeńska i ten, tak? Jak są para homo.
No dobra, raz mu wyprałem te gacie, jak mu odbyt wypadł, bo nie był w stanie, kurwa, no.
Dygas mi gacie bierze i chuj.
<laughs>
Nie, niesamowite. Ej, tu można przeciąć tak o, od razu.
Od buta, taka od buta, tak?
Nie można.
Właśnie nie można, bo to kuta specjalnie ustawił, ale myślę, jak tu trik zajebać, czy da się.
Tak, od buta.
Można, można.
Aj!
Ale muza tej, kurwa, muza się wybiera? Czy to się miksuje specjalnie? Czarnym guzikiem miksuje muza.
Tak.
Ale co ty tym naturalem robisz? Idź mi stąd.
Normalnie DJ Tiesto stary miksuje tam.
DJ jest to.
Kurwa, Dygas!
A Józef Bratan, kurwa.
DJ Kenneth, kurwa, z Mundo.
Ty, ja nie wiem, czy w ogóle dobrze idę, kurwa, dobrze idę.
<laughs>
<clears throat> Ja pierdolę, no nie
Chyba.
Pevor jakoś tam Kurwa, co ale winkla mam, ty.
zrobię tego, kurwa, nie, co?
O, zdymało.
Bierzesz niedobrze tą kurwa kulką.
No chyba na spokojnie trzeba to zrobić jednak.
Też? To
Da radę, da radę, ja mogę podpowiedzieć wam, jak chcecie.
No to podpowiedz.
No to musisz, Rychu, jak masz te kółko, nie? I masz trzy kolory, trzy odcienie tego niebieskiego kółka, to celuj w
No. No.
No.
te niebieskie, te po lewej stronie tak.
ciemniejsze.
Dajesz na fulla i tak na kraniuszku tego niebieskiego.
Mogłeś
Lewa czy prawa strona?
Lewą, lewą.
Dygasowi to powiedzieć, bo Dygas jest Daltonem, kurwa.
Aha. No, a dla daltonistów jakaś podpowiedź, coś?
O.
Zamknij ryj, Pevor, kurwa.
A weź się przybliż trochę, co?
O!
Już nie, leć normalnie.
Ładnie Pevor.
I Morysiowi i tak pomogło jako tako.
To pomogło, Pevor.
No ale Pevora wydupcyło tam, nie?
Pomogło, ale mnie tam na koniec dało, no.
Mnie też.
No ale to i tak jest okej, stary.
No jest okej, masz żółwia jeszcze tutaj, pierdolniesz w niego pewno.
Żółwia ninja.
Jeszcze go zdyma tu. Nie.
Nie, nie z tym.
Nie, nie, nie.
Wielkiego Ryszarda zdyma, co to? Big Rich, kurwa, Big Rich, kurwa, Big Richard.
Rychu, mam nadzieję, że się odwdzięczysz za tą pomoc.
O, mój
Dobrze, pomogę.
Się mu wypierdolić
gej też.
Jak będę wiedział, to
jak należy.
Dygasa,
On
Gej też
pomogę.
się tylko tak odwdzięczy.
Dygasa bij, Dygasa bij.
Gasa mi, gasa mi. Przestań ryczeć, ty kurwa. Ci duchu jebany.
Kurwa, aha, fajnie.
Ty, ale kurwa...
<laughs> Popchnął mnie.
Ale wystrojowo ta mapa jest jakiś pojebany sposób jest fajna.
Niewidzialny piksel.
No jest taka chilluwa, nie?
Jakiś wystrój taki.
Chillóweczka.
O kurwa!
A, bo ja chciałem tu se...
Nie, no nie, zjebałem.
Ale się odbiłem, skurwysyńsko.
Ja też. <laughs> Pierdolony, kurwa.
5.
Ale tak kurwa ciężko to jakimś trikiem zajebać, nie?
No.
O kurwa, za bardzo. Ale da radę chyba.
Nie.
Nie, nie da rady. Da radę.
Da radę, o.
Ale tak chuja.
O, ty ja mam wpadł normalnie, tylko mnie bolec dymnął.
O.
Ty, ja też kurwa!
Kurwa!
Ja tam wpadł na strzała, ty.
Wypadł?
Jebany! Ej, nie, ej, oficjalnie mówię, że ta gra mnie dyma teraz
Ej, wybiłem go, czy mi się wydaje?
Jak on wypadł?
dzisiaj, nie?
No, bolec go dymnął.
Ja go chyba wyjebałem.
Tak, Graczol wpadł i go wyjebał, kurwa, to, ale to
Ja...
Ja i leciałem
było dobre.
<laughs>
idealnie, a gdyby nie te kurwy, to pewnie...
Niesamowite.
Albo ten bolec mi się wjebał w tego.
On wlatywał do dziury tam.
Ale to była zagrywka. Przypadkiem zawsze wychodzą jakieś najlepsze zagrywki.
Pana to.
Patrz, on tego nie zrobi.
No i teraz już jest chuj, nie?
No już chuj, już po ptakach, kurwa.
<laughs>
Podpite masz,
Czarny madafaka,
Ej, to
Majku.
3,5.
był taki trik, że to chuj, nie?
Co ty robisz, kurwa? Dwa razy za lekko dałeś, tak samo za lekko, tak samo.
Nie już dyma ta gra. Nie już dyma ta gra, pierdolę.
3 i 2, 3 i 2, 3 i 2.
Daj 3,5,
Pierdolę tą grę.
Daj 3 i 2.
nie słuchaj debila, 3,5 i chuj.
Ale dajcie mu spokój, no, dajcie się skupić murzynkowi.
Już myślałem, że znowu już go chciałem wyzywać.
A mi się wydaje, że to właśnie ciastko mnie wybiło, albo kurwa, no nie wiem.
Ile dałeś?
Graczol.
Nie, graczo, graczo, bo gracz idealnie w
No to
Nie,
dołek leciał.
jebać cię, kurwa, graczo!
Pevor cię wybił, musisz go teraz jebać, kurwa, mówię ci.
Tak, wiadomo, wiadomo.
Graczek mnie wybił, tak?
Tak, tak, tak.
Tak,
To graczy,
Okej, dobra, no to
tak.
kurwa, afum, kurwa, kindziuk pierdolony.
okej. No to kurwa, widzimy, co się teraz zrobi.
Michał Klaczek cię wybił.
Da, da, da. Twój stary cię gigla, kurwa.
<laughs> O nie, o kurwa mać, już każdy się tam podjeżdża oczywiście.
Kurwa, Dygas jak idealnie se podleciał.
Nie.
To jest.
Nie?
O!
Kurwa, no mocno.
Kurwa, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo coś tu będę miał.
Lecisz, Dygas?
Nie, bo mi kurwa stanęła na drodze, wiesz?
<laughs>
Parara, pa, pa, parara.
No leć, kurwo.
Natural takie rzeczy robi?
O. Leciał.
A to łatwo, łatwo, łatwo.
Poleciałeś?
No, desko.
Uuu! Kurwa, tak to było w czterech, ale tam ruch zmarnować musiałem.
O.
Peworek w 6?
Nie.
O, Dygas, problemy Najmana, proszę państwa.
O kurwa, w 30.
Problemy Najmana.
Kurwa, za lekko?
Z Najmana to nie miał problemu, bo mu mandarynki zajebał pan pomidorek, słyszałem.
Gasu tu nie wpadnie w ogóle.
W jakimś afterze fame.
9.
Kurwa.
No, mandarynka zajebana. Kogut zrobiony, pozdrawiamy.
Tak, Pevor, oddawaj siano za karlicę.
<laughs>
<laughs>
No widzowie moi, nie wiem, czy słyszeli wszyscy, kurwa, u chłopaków na kanale, to mówiłem na jakimś odcinku, że czemu Pevor się przeprowadził z Wrocławia, z Poznania do Wrocławia.
Ale to jest prawda akurat.
Ja mam kolegów, co mają burdele i ponoć poszedł Pevor do bałaganu, zażyczył sobie karlicę, oni załatwili mu karlicę, a on wziął na zeszyt, a potem się nie chciał rozliczyć i spierdolił, zmienił ten miejsce zamieszkania.
Tak było, tak było.
I on, znasz tego Damiana, tego Pevora?
No kurwa!
A co ty robisz, kurwa, ułomniaku?
Dygas. Czemu ty w prawo strzelasz?
Pierdolona deska, kurwa, dla pedałów.
No jest gejem.
O, brawo, brawo.
O, dymi, no.
Mel Mexicano, kurwa. Jorge, Jorge, Jorge. Bo to jest Grzegorz tak chyba, nie? Nie, hiszpańskie Jorge.
Chyba ta.
Dobra, wybijamy Graczola, tak?
Nie, kurwa, po co?
Wspólnymi siłami wygramy to.
Ta, pałuj się, kurwo.
Michał.
Co to jest, kurwa?
O! O!
Rocket Fuel to jest.
Co to było? Jak on to zrobił, kurwa?
<laughs> Rocket Fuel. Rocket League.
Za mocno? Nie, dało dadę.
Dało dadę?
Dało radę, no dało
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 radę.
dadę.
dadę.
Dało radę i chuj. Tak jest, lecimy. Aha, fajnie,
Kurwa, dokąd ty?
Dobra.
fajnie, fajnie.
Too much power, tak to się mówi.
Już, kurwa, krzywo tu se poleciałem, ty.
Kurwa, jak krzywizna tu się zameldowała.
O kurwa, no.
Gdzie ty jesteś, Dygas? Tu, dobra.
No co jest, kurwa, z tym powietrzem frajerskim?
Kurwa, co jest?
O kurwa, tu trzeba mocno, tu trzeba mocno, tu trzeba mocno.
No jesteś najebany, to kurwa.
Ale mnie, kurwa, do prawej mnie daje, no pojebało was?
Ja też.
Właśnie też jakoś krzywo się zdziwiłem na początku.
Mnie też do prawej jakoś tak, kurwa, pcha.
Bo jesteś lewakiem, kurwa, się chce wyrównać, wiesz?
A, no wiadomo.
I tu był powrót na lespa.
O kurwa mać.
O kurwa mać. No to było przeginka. Kto tu skakał? Też Pevor.
Ja.
A Dygas tu tam w ogóle dziś odskoczył, kurwa, chuj wie skąd.
Ej, co jest?
Kurwa.
No, chciał mnie chapnąć jeszcze gej.
Chciałem.
<laughs> Kurwa, ale tutaj nie było za dużo tych rzeczy, kurwa.
Ej.
To, ale ciekawe, nie było tego jeszcze.
Tu jakieś rybki.
Tego elementu właśnie z wiatrem.
No było, ale w innych sytuacjach, nie?
Było tak zazwyczaj przy ścianie jakiejś.
Tak, no.
No debil, no debil, debil.
<laughs>
Chłopaki nie są podstawieni jak coś. Nie dają mi specjalnie wygrać, bo to kurwa tak wygląda, żeby takie kurwa warzywo jakieś jebiecie, że chuj. Normalnie spoceni siedzą, kurwa.
Nie, no dajemy.
Nie jesteśmy podstawieni, ale dajemy ci wygrać akurat.
No.
A to prawda, no.
Nie, no była rozmowa, że trzeba...
A ja wiem, bo oni się mnie boją, dlatego.
Michał, nie no, tego bliczka wyślesz już później po odcinku, spokojnie.
Nie, no była rozmowa, żeby Michał chciał grać w golfa, to trzeba mu dać parę golfów wygrać, no to się
Ciastko, ale tobie 6,50 nam wystarczy na studię najtańszą.
Nie, ogólnie tutaj było tak, że Michał powiedział, że jak mu golfa nie damy wygrać, to on z nami nie nagrywa więcej, no
pracujemy.
No i widzicie.
więc...
Szef i szef, kurwa, tyle.
Trzeba mu dać.
Dobra, to już jest dla dzieci ogólnie, nie? Nie oszukujmy się, kurwa.
To mnie cały czas wybija, to ten kurwa Wazoniusz, tak? Czy kto?
<laughs> No kochanek,
Wazoniusz, nie?
Mapa dla dzieci, dlatego dziadek
kochanek twój.
A kochanek
wygrywa, kurwa, widzicie? Bo jestem
Kochanek
mój!
najmłodszy.
twój.
Dobra, Wazon, spokojnie, da, podam ci, zapodam ci, będzie dobrze.
<laughs>
Dzięki, dzięki.
Gacie umyję, będzie git.
Kurwa, jeszcze mnie podsuwają, kurwa, pa. Ja pierdolę, na bank chcą siano pożyczyć, kurwa. Pevor, ja nie oddam za tą karlicę za ciebie, pierdol się.
Dygas mnie wybija. Dygasów się kupiłeś.
Aha, fajnie. O, co jest, kurwa? Czemu ja to...
Rysiu, Lipa, Lusterek.
Co?
A, bo w ten słupek musicie uderzyć. Nie wiem, murzyn, kurwa, bez tych się, bez klap się gubi.
Ale dziwka jebana, no kurwa, weźcie tego kurwiarza ode mnie, no.
<laughs> Stary, no podaj mu, to się odczepi.
No podam mu, kurwa, podam.
Ale to jest śmieszne rozwiązanie ogólnie, kurwa. I
Ale co?
kurwa, tylko że nikt co nie wpada, kurwa. Bo to że jak jebniesz tą belkę, to wtedy wygrywasz.
Lakus to jebnie.
No to niech padnie z dołka.
Nie jebnie. Jak jebniesz tą belkę, to ci odbije, nie? I zablokuje dołek.
No i cię cofnie na respa.
No, tylko kurwa, wiesz co, tak to... Pomysł był jakiś, kurwa, tylko no w praktyce nikt co nawet nie jebnął. Nawet nie próbował w to nie jebnąć, ale
No i dobrze.
Jesteśmy za mocno.
O, dzięki Dygas.
Spoko, spoko.
Chyba spierdalam.
Dobra, tu jest trudniejsze, bo poza
Dygas, boisz się
Na fula jak coś, na
respa musisz, tak?
Graczola, nie?
fula.
Co?
Boisz się Graczola.
Patrz jak bejtuje, kurwa.
No oczywiście.
Patrz jak bejtuje, kurwa, z Podlasia, nie?
Bo go nie wybijasz.
Nie no, boi się akurat, boi.
Boi się, boi się, boi się cię ruszyć.
Ale kurwa, wszystko było omówione na live'ie, kurwa, porannym na kanale Naturalek, człowieku.
Ej, ale shit, kurwa, zajebałem.
Trzeba dać Graczolowi parę golfów wygrać, żeby chciał nagrywać, no. Ja pierdolę.
Dobra, leć Dygas.
Kurwa jeba, no kto mnie bije cały czas, no kurwy.
A, kurwy jebane.
Nie da się przejść, kurwa. Dobra, Michał mnie pierdolnął, to już wiem.
To mnie bije.
No to już jest chuj, kurwa.
Tak, już se znalazł, kurwa, już se znalazł powód.
No uciekaj, uciekaj, nie? Uciekaj tam.
O kurwa, jest powrotka na respa, stary, jak coś.
Co ty gadasz, kurwa?
No kurwa! Proszę, dobrze, dobrze.
Weźcie tą dziwkę jebaną, weźcie go, kurwa, weźcie go.
I ja pierdolę.
Ja...
Wyleciałeś czy zleciałeś? O.
Pevora, kurwa, kaszojadzie jebany, daj mi spokój.
Ta muzyka mnie, kurwa, tak jakoś... Nie wiem.
Graczola, Graczola!
Się na respa cofnąłem, kurwa.
Lakus.
Graczola nie pierdolno, nie? W sumie Graczola nie pierdolno, zapomniałem.
Pa, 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 pa. No kurwa, co ty robisz, idioto?
<laughs> Nie trafił nie, i zleci!
Jaki useless to jest, no nie wierzę. No dawaj, dawaj! O, patrz, mnie!
Patrz! Nie wyjebał!
Kurwa! Tak blisko.
No.
Prawie
<laughs>
Ale fuks, kurwa, że za lekko, ja pierdolę!
sam zleciał.
Znaczy, że ten, że nie spadłem tam na tamto gówno.
Dobra, Michał, teraz spadniesz, spokojnie.
No.
Ej!
Teraz będzie spadł.
Ty, co jest, kurwa? Wcześniej dałem dwa, było za mocno.
Forfiter!
To co tu wjeżdża pod Peter, nie?
O, wlecił.
Ale fuks.
O kurwa, szkoda.
Kurwa, ty, ale... Laga tu dostałem.
Graczol prawie sam się porobił, kurwa.
No tak.
Wcześniej półtora było za mocno, nie? Nie wiem co.
Dobra, Graczol to jeszcze przejebie, kurwa.
No kurwa, to standardzik, kurwa, że zawsze kilo sobie
Natural sabotażysta. Ej, dajmy Rychowi wygrać, on nie wygrał nigdy golfa.
Nie, nie.
Ta.
Rychu nie może wygrać hide and seeka, kurwa. To jest, kurwa, pierwsza zasada.
Hide and seeka i chuj.
<laughs> No.
Ładnie to obklejone widzę, kurwa.
No przecież Dygas jest pijaczkiem.
Dygas jest najebany. Ej, on dlatego się pyta, kurwa, czy jesteś najebany. Bo on, kurwa, szuka kompana do picia zawsze rano.
Nie, to Natural zawsze się...
Wypieprzaj Pevor, kurwa,
Akurat Natural zawsze się pyta, czy jestem pijany.
<laughs>
Nie, nie, nie Dygas, nie Dygas.
Nie no, Dygas nie, Dygas od razu potwierdza, że chlałeś, o.
Znaczy Dygas bo jest potwierdzaczem, ale to Natural
Kurwa.
Nie da się.
zawsze pyta.
Nie da się, no.
Nie da się podlecieć.
Ja walę forfitera tu, ale sprawdzę, czy się da.
Może się da?
I które tu niby, kurwa?
Da się, da się, da się.
Da się?
No.
Ile
Nie,
A co się da?
dałeś?
kurwa.
2-2.
Że w chuja zakręcić, tak?
No.
Na tym, na respie była.
Zatrzymaj się, kurwa, dziwko.
Dawaj, pijaczku.
Ale oni mają tam kurwa syzyf, pa.
No mają, mają.
No dlatego dobrze my polecieliśmy na respa.
Wiem.
I co ja mam tu kurwa zrobić stąd?
Gówno.
<laughs>
No co
<laughs>
I wiem, że teraz przegrywam segrę właśnie, ale chuj.
jest kurwa?
No trzeba wlecieć do beczki, nie? Tam jest jakaś strzałka.
Do beczki, do beczki, no.
Albo do turkla, do turklaka.
Dawaj, Rychu, do beczki.
Dobra, wyjebane.
Do beczki, przecież masz tam beczkę, kurwa.
Ale poszedł.
Strzałkę masz do beczki, chłopie, co ty, kurwa, robisz?
Ja?
Nie, ciastko.
A dobra, kurwa, oszustwo to beczka.
Michał 10 ruchów. O, i wazon tutaj na drodze. Ajajaj, ominął go sposobem.
Kurwa. O, udało się. Kurwa mać.
Lecę.
To Pevor na prowadzeniu?
Nie.
Prawie.
Nie, ta muzyka wkurwia, nie?
Ja nie mam muzyki.
Kurwa.
Gdyby nie ważno, to bym to wygrał.
Gdyby kurwa nie wypadałem soli, to by się lepiej siedziało i byś lepiej wygrał.
Wiadomo.
Wyłączam to widzowie, bo sorry, ja jestem hetero.
Chłop powiedział, co wiedział, kurwa, niesamowite.
Co tu do kamery mamy wpaść, kurwa?
Kurwo!
Nie. Tu gdzieś, kurwa, w binokle jakieś, kurwa.
Cofnąć kurwa, bo tam nie... No kurwa, gracz!
Dzięki, kurwa.
Nie, dobra, graczu, nie wygrywasz tej gry, w chuj mam.
I to mi się podoba.
O nie, ciastko!
<laughs>
Ciastko wrócił na respa, kurwa, bo Graczol nie wygrywa gry.
Nie da się kurwa tam wlecieć.
A gracz mnie też pierdolnął oczywiście, nie? Jakby nie on, to on wygrał tą grę.
No fajnie jest, kurwa, ogólnie.
Dobra, ja się zbugowałem.
No, łatwe to jest.
Może stąd się da polecieć?
Łatwe to jest. Nie da się stamtąd, nie da się stamtąd.
Podoba.
A ja się zbugowałem, nie mogę ruchu wykonać, okej.
Możesz, ja zrobiłem.
No ale no, ja nie mogę.
Dobra, daj Godzillę mapę, kurwa.
Dobra, Pevor, przelatuj, wygraj to sobie, chuj.
O, cholipka.
Ciastko jak zwykle, pies Pevora, wiadomo.
Kurwa.
No ta, ta.
No nie, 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 nie będzie mnie tu Michał wybijał, kurwa.
A, nie będziecie wybijał poważnego pana prezesika z chuja.
Aha, to takie kurestwo to jest? Rakus.
No jest. I to trzeba kurwa w jednym pierdolnąć.
O kurwa.
Dobra.
O kurwa, ty.
Kurwa, o.
Prawo się zatrzymał.
14.
Jak pierdolniesz to pomiędzy, to musisz się cofać, nie?
He! No, kurwa, sraka jest ptaka.
Pomóżcie Michałowi, pomóżcie Michałowi.
Pierdalaj, kurwa, panie.
Farysiu leci, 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 kurwa, leci. Aj.
Ideolo.
Kurwa, 15. A teraz tej muzyki mi pusto jakoś.
Ja też.
Z 2,5 dy. O kurwa, ty.
O, od zegarka.
Hopie, hopie.
Dwie. Ja tu odpierdolę coś, nie?
Dwa punkty, dwa punkty.
Dawajcie Pevorowi wygrać. Dajcie Pevorowi wygrać.
A ja też jestem blisko.
O.
O!
Nie ma wchodzenia Afrykami, kurwa, lećcie losowo pedały.
Co? Że co?
No to też na Afryka jest ten.
No, bo taka gra z wami, kurwa, właśnie.
Kurwa, ja na Nemezisa wpierdoliłem się.
No to dobrze, najlepiej.
Nie wiem, czy to... No, się nie wiem, czy to dobrze, wiesz, stary.
Nie wiem, o co tu chodzi, kurwa.
I tak wszystkie są takie same chyba.
Nie są takie same.
Nie są.
Dobra, jebać, idę tu, bo tu jest Rysiu, kurwa.
To trzeba tam do góry jeszcze, o kurwa.
No.
Tu chyba będzie tak kurwa z dwa, nie? Mocy, Rysiu.
Więcej, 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 więcej.
Nie więcej chyba. Ja ci powiem zaraz, czekaj. Ja dałem 3, 1.
2,8 dałem jakoś.
Kurwo!
3, 1 dałem.
Jak trzy, to musi być już, kurwa, daleko.
Ale fajna, fajna, przyjemna mapusia.
Dobra, nie ryzykuję. Oj!
A o co tu chodzi? Jak mogę kurwa wiedzieć?
Kurwa, jak to wypadło?
Znowu dałem 3.
Pevor, wpadłeś już?
Wypadło jak fiut z dupy naturala, ty.
No a wyleciałem już tam do góry.
Ilu miałeś, Pevor?
Ja jeszcze nie wleciałem.
O.
Ej, ile masz?
Ja? 8.
Ja w 9.
Pevor też. Pevor ma 9.
Ja pierdolę i...
Jeszcze mu pomogli, ja pierdolę.
Pomogłeś mi, kurwa, dzięki, pomogłeś mi.
Kurwa, bo ja spadłem na niego.
Natural. Chcesz, żeby Michał wygrał, czy ja?
Może wygrać, może wygrać.
O, no to dobra.
Jeden chuj, stary.
A Michał tego nie wygra.
Kurwa!
Nie, dwa ruchy.
Nie no, on ma zapas, on ma zapas.
Co prawda Michał mnie sam pierdolnął i dopiero...
Nie, remis będzie. Jest remis oficjalnie.
Ja w jednym tego nie wbiję.
Grzesiu, weź go pierdolnij, pierdolnij go już.
Rysiu, nie, kurwa, bo cię znajdę.
Rychu, dawaj Rychu!
Rycho, to jest twoja szansa życiowa, ale nie dasz rady. Bo ty za głupi jesteś.
Dawaj pizdę full! Rysiu, no!
<laughs>
Ja pierdolę, to
<laughs> Jest remisik, remisik.
Dobra, chuj. To chuj, dwa winki są doliczone. Dla mnie, dla Pevora, nie? Do rankingu.
Nie, nie, wy macie po 1/3 punkta.
Nie, nie, nie.
Nie, ogólnie te rankingi mam wrażenie, że trochę zepsuły, bo ja jestem taki, kurwa, że nawet jak nie mam umiejętności, to kurwa competing, wiecie, konkurencja, kurwa, kurwa, taki jestem, kurwa,
Tak.
No ale przecież dajemy ci wygrywać czasami, więc uspokój się.
wiecie. Mat. <laughs> Dajemy ci, kurwa, Grzesiu. Ja myślę, że pierwszy jednak. No dobra, no nic, to było na tyle. Golfik jakiś, no na spokojnie dla dzieci, jest fajnie, przyjemnie, pozytywna atmosfera.
A chciałem
To.
Jebać, ciastka, co?
powiedzieć, że to bardzo dobra mapa była. Chciałem powiedzieć, że to bardzo fajna mapa była.
Nie, nawet taka chillowa, no, ale trochę za łatwa momentami aż, nie? Ale my też mamy przekłamaną tą perspektywę przez to, że my kurwa hardcory graliśmy koniec końców na tych konkursach czasami, nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, to co widzowie, żegnamy się, łapka w górę, tak, komentarzyk pozytywny, tak, jak coś negatywny zobaczycie, to proszę go tam szkalować od razu. Dziękuję, pozdrawiam chłopaki, pozdrawiam również i pożegnajcie się ładnie.
Halo? Cześć, cześć.
Elo, elo gej.
Siemanko.
Nie no.